I poczułam jakiś taki zew społeczny, że skoro ja mogę, bo mam ten dar jednoczenia ludzi, bo mi się chce, bo mieszkam, nie wiem, w Warszawie, to, że ja mogę jakoś troszkę coś zmienić w społeczeństwie, że będziemy my jako społeczeństwo inaczej patrzeć na starość i na starszych ludzi. A dwa, my w instytucie mamy takie powiedzenie, bądź egoistą, bo jak chcesz dobrej starości dla siebie, to zacznij już teraz poprawiać świat. I to też tak trochę wynikało z tego, że myślę sobie, kurczę, skoro ja mam mieć dobrą starość i chciałabym, żeby mnie na starość szanowano, a nie mówiono, nie wiem, ta staruszka, co już niczego nie potrafi i tak dalej, no to chcesz zmian, zacznij od siebie. I zaczęłam tak malutko, malutko, więc ja nie wiem, czy nazywam to miłością, to jest w ogóle moja na pewno, to teraz brzmi górnolotnie, ale tak naprawdę jest, to jest moja misja.